Hej, hej, witam Was w sobotę, Multi Multi, promocyjne 7 skreśleń, no i właśnie tak mam. Kupiłam 8 zakładów, wydałam 20 zł, na chybił trafił, bez plusa, stawka podstawowa i na jedno losowanie, które się odbyło w Mikołajki o 22 godzinie. Żeby było cokolwiek, potrzeba nam co najmniej tutaj trafić 3 liczby. Czy tak będzie? Za chwilę się okaże. Wklejam tabelkę, no i wspólnie tutaj zobaczymy, czy coś będzie. Zapraszam. Zaczynamy zakład pierwszy, no i szukamy. Dwunastki nie ma, 30 nie ma, o, 32 już mamy chociaż. Patrzymy dalej. 34 nie ma, 45 nie, 71, o, mamy, ale wiadomo, że już nie ma dalej, bo 71 jest ostatnią liczbą. Tutaj się niestety nie udało. Ale już patrzymy kolejny tutaj zakład. Siódemka w losowaniu się nie pojawia, 21 też nie, 29 nie ma, 35 nie ma, 39 też nie, 45 nie ma, 65 nie ma ani jednej liczby. No to zakład trzeci i szukamy tak. Dziesiątki w losowaniu nie ma, 12 nie ma, 25 nie ma, 28 nie ma takiej liczby, 30 nie ma, 48 nie ma i 53 nie ma. Więc dalej pusto. A i też nie było żadnej liczby. Zakład kolejny. No i dwunastki znowu nie ma, 30 nie ma, 38 mamy. Mamy 38, 39 nie ma, 56 jest. Już mamy dwie. 64 niestety nie ma. O, ale mamy 71, więc mamy wygraną. Mamy 3 liczby, a za 3 w promocji płacą 3 zł, tak, bez promocji 2. Zakład piąty, siódemki nie ma, 27 niestety nie ma, 42 nie, 45 nie ma, 56 jest, mamy jedną, niby szanse są, zobaczymy, 58 mamy, kwestia ostatniej liczby, niestety nie, było blisko, bo ostatniej liczby nie było w losowaniu, niestety. Patrzymy, jeszcze mamy 3 zakłady przed nami, może jeszcze coś wpadnie. Zakład szósty właśnie. I tak, dwudziestki nie ma, 28 nie widać, 31 nie ma, 62 Nie ma. 67 nie ma. 70 jest, ale to jest dopiero pierwsza liczba, więc nie ma szans. No i 72 nie było. Ostatnie dwa zakłady. Piątka nie pojawia się, dziewiętnastki nie ma, 31 nie, 36 jest, mamy jedną liczbę. Póki co. O, 41 już mamy kolejną. No i uwaga. 50 niestety nie ma, a 71 mamy. To 71 nam dzisiaj fajnie tutaj pomaga, bo pomaga właśnie zdobyć trzecie trafienie, czyli znowu mamy 3 złote. Czy jeszcze coś dodamy w ostatnim zakładzie? Już się dowiadujemy. 17 niestety nie ma, 21 nie, 42 nie ma, 43 nie ma, 47 nie, oj, to już nie, 54 nie, no i 79 nie ma. No dobrze, kochani, to już wiemy mniej więcej, jak to wygląda, ale zapraszam na podsumowanie. A więc tak, na wkład 20 zł udało się uzyskać szóstkę, a więc 14 na minusie. Niestety minus, te trafienia były takie minimalne, ale chociaż dobrze, że są. Czasami jest tak, że nie ma ani jednego, nawet tego minimalnego. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, no to chętnie możecie wcisnąć. Mnie to ucieszy. A Wam życzę miłego sobotniego wieczoru. Pa!